Cześć, witajcie na kanale Tasting Room. Przed Wami kolejny odcinek o łączeniu potraw z winami. Tematem dzisiejszego odcinka jest tatar wołowy. No, kto z nas nie lubi tatara wołowego? Jest fantastyczny, e, pasuje na każdą imprezę e, i wiele osób deklaruje, że lubi sobie zjeść tatarka. Ale jakie wino najlepiej pasuje do tatara wołowego? Tatar wołowy jest mięsem zimnym i surowym. On nie potrzebuje nie wiadomo jak intensywnych czerwonych win. Z drugiej strony on jest też podany z kwasowymi dodatkami. To jest kiszony ogórek, to potrafią być kapary, to są marynowane grzybki, więc to otoczenie tego tatara też nie jest najlepsze do intensywnych czerwonych win. Ale zawsze się mówiło, że przecież do czerwonego mięsa powinno być czerwone wino. I dzisiaj to sprawdzimy. Które czerwone wino i czy może jakieś inne pasuje również. Dlatego dzisiaj sprawdzimy czerwone, lżejsze. Jest to Pinot Noir z Polski, z winnicy Zodiak i mniej kwasowe, białe z południa Francji, z Langwedocji od Virgile Joly. To co? Jemy? Tatar zazwyczaj jest przyprawiony solą, pieprzem, często też żółtkiem jaja kurzego bądź przepiórczego. Ja tu już mam wszystko wymieszane z jajkiem, z przyprawami, plus jeszcze są, jeszcze są dodatki. Z dodatkami nie będę mieszał, ale na jednym widelcu będą różne rzeczy, więc spróbujemy sobie tego mięsa z ogórkiem, z cebulką i z grzybkami. Duże podziękowania dla mojej teściowej, która zbierała te grzybki. Łyk Pinot Noira z tym surowym mięsem wołowym tworzy jedną całość. To wino jest równie lekkie co mięso, jest równie ziołowe jak to mięso ze względu na przyprawy i pieprz.
Nie ma również za dużej taniny, więc nie dominuje nad tą, nad tą potrawą. A z drugiej strony ma też dosyć wysoką kwasowość, więc współgra bardzo dobrze z dodatkami, z kiszonym ogórkiem i z marynowanymi grzybkami. Więc jeśli macie ochotę na czerwone wino do tatara, wybierzcie Pinot Noir. Ale czy czerwone wino jest konieczne do tatara, do zimnego, surowego mięsa wołowego? Za chwilę się przekonamy, czy to pasuje. O. Wino nie jest przesadnie kwasowe, ono ma umiarkowaną kwasowość, ma też oleistość, esencjonalność, która z tą kremowością mięsa powinna bardzo dobrze pasować. Więc zobaczymy. Mały kawałeczek. Hmm? Mm. Mm. No, dzisiaj wyrównany pojedynek. To białe wino faktycznie tutaj potrafi porządzić. Tak jak wspomniałem, ma kremowość, ma esencjonalność, świetnie współpracuje z grzybami, jest świetne z kremowością, esencją mięsa, jest lekko przyprawowe, bo mamy tutaj Grenache Blanc i Vermentino. Więc no, muszę powiedzieć, że jest to rekomendacja bardzo poważna. Więc jeśli kiedyś będziecie mogli spróbować tatara wołowego z czerwonym i białym, to będziecie zaskoczeni, że oba bardzo dobrze pasują. A ja Wam na koniec jeszcze powiem, że bardzo lubię tatara wołowego z różowymi winami musującymi. Oczywiście wytrawnymi, które łączą te dwie stylistyki. Koniecznie spróbujcie.